Cześć, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac właśnie z Wiśnią i pozwólcie sobie, jednak mimo wszystko pozwolę sobie trochę porolować. A właśnie, zaczniemy sobie O X L. Tylko taki... A może powinienem zostawić, bo zawsze mam dobry run, to może coś dla równowagi powinno być coś, yy, gdzie nie mam fajnego runa. Dobra, niech to już zostanie, niech już to zostanie, all sets up i lecimy sobie dalej. O, podwójne takie pomieszczenie na klucz, więc jeden będzie sklepem, drugi będzie pokojem, gdzie mogą być jakieś potencjalne ciekawe rzeczy, tak? Hmm. A jak się znajdą klucze, to z chęcią otworzę. Z chęcią bym postarał się to otworzyć, tylko czy mi się znajdą e, dwa klucze w razie czego? I to jest dobre pytanie, czy mi się znajdą, czy też nie. Boże, to jest taki pokój, gdzie jest tak dużo pieprzenia się, że ja pieprzę. Dobra, lecimy sobie niżej. To jest tak, że zgałganiłem, zgałganiłem. Więc teraz... Oj, cholera. A, zgałganiłem. Więc teraz... Adain. Fantastycznie. Zanim zac- zaczęło zaszar... Zanim zaszarżowało na nas, to już te gówno rozwaliliśmy na mniejsze gówna. The High Priest. Mama na mnie patrzy z tam. Skądś. Okej, to jest kamień z X-em. Kamień z X-em chciałbym bardzo rozwalić, ale nawet nie mam czym. Mogę poczekać, jak ten robak by to rozwalił, naprawdę. Ale jestem za szybki i wściekły, ale jak żeby inaczej, nie mógłbym dostać bomby, tak? Dobra, to weźmiemy sobie Soul Hearta. Jakbym dostał jeszcze jedną monetę. Znaczy jeszcze dwie monety. To mi się bardzo cieszył. Dobra, fantastycznie. Ej, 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 Padżongu. Weź się uspokój. Weź się uspokój, Padżongu! Spieprzaj mi. Właśnie, spieprzaj mi. Bateria. I o, jeszcze jedna moneta, jeszcze jedna moneta. Ale już bardzo nie mamy sobie gdzie ugrać. Ewentualnie tutaj, ale... Z tych ognisk tak rzadko coś leci. Połówka serca, no. Naprawdę. Całe serce. Leci mi wszystko, co akurat nie potrzebowałem. Zobaczymy, jak dużo monet mi poleci. To to już wolę zrobić to tak, na takiej zasadzie. To mogą być dobre itemy, nie? Mogę, mogę kupić jeden, ale... Trudno. A to jest za dwa klucze!
Być kretynem! Być kretynem. Tyle z bossa. Speed up, dobra, lecimy sobie niżej, mogę podnieść o połówkę. Kretyn ze mnie duży jest. Kolejny celar, no chyba ich powaliło. Więcej padżongów, więcej padżongów. Ja nie chcę padżongów, no. Wypieprzać mi gnoje. Małe. Dobra, wy też zgincie. Przepadnijcie do cholery. No, daleko. Mm. No, no tylko, że na czerwoną arenę to ja nie wejdę. Bo mi się uda zbić serca jeszcze. No, więc mogę sobie zostawić na przykład tutaj tego, ten klucz. Już byłoby trafniejsze. Teraz ja mam pewności, czy mi klucz tutaj wyleci. Jak mi nie wyleci, to będę zły bardzo. I, i. No nie wyleciał. No z gównem mi też nie może wylecieć klucz. Ech, jebane padżongi. No to tylko Alsat Abno sobie na sam początek i tyle. I tyle z tego dobrego. Chodźmy na górę. Może coś wylecieć. Padżongi chociażby. Ale co najważniejsze, dostałem soharty. Mam trzy soharty. Przy sohartem mam cztery ten. Ej, mam to, mam, to mam, wychodzi na to, że mam siedem serc. Dużo. Okej. No to kolejne bomby. Czyli jak dostanę obrażenia, to będziemy ten. Nie. Nie interesuje mnie ten David Room. Kompletnie. Może się trafić coś lepszego. Mam nadzieję, że mi się trafi Angel Room z Godheadem, czy coś w tym stylu. No wiem, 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 na Grid Mode mi się tylko trafił. Co pokazywałem taki króciutki odcinek. Tu nie ma nic, ale mógłby być secret. Tutaj nie może być secretu. Żadny, w żadnym bądź razie nie może być. Tutaj mógłby być. Bardzo bym chciał i jest. Uuu. Czyżbym miał Magic Mushrooma trafić? Dobra. Zaryzykuję, bo chcę arena. Cholera, walka na skrzynię. No, jeszcze mi nic nie wyleciało. To jest aż nieprawdopodobne. Niech mi wyleci klucz.
Hmm. No to sobie zwiększyłem obrażenia. Tak na sam koniec, w ostatnim pokoju. The Chariot. Dobra, trochę tych serc miałem. A wyjść zawsze mogę. Okej. Klucz! Oh. <laughs> Szczęście wiśni, szczęście wiśni. No, strasznie się opłacało, ten item jest mocarny na spację. Nie wiem, czy coś może być lepszego tak na, na, na spację. Jest wręcz zajebiste. O, ja bym tutaj powalczył, ja bym powalczył, ja bym to odpalił. Z siebie będę miał bomby, to ja się bardzo cieszę. Ale ja bym chciał doktor Fektusa albo Epic Fektusa, no. Dawno tego jakoś nie miałem. Nie wiem czemu, ale bym sobie pograł kiedyś doktor Fektusem albo Epic Fektusem. Bardzo, bardzo. Nie, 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 bo wolę zrobić to tak, wolę zrobić to tak. Idę tutaj, daję bombę i jakiś fajny item? Nie, ale dużo staffu. Bardzo dużo staffu. Co mnie cieszy. To jest wręcz genialne. Jak to bije. Że zabija w moment. Naprawdę. Dostaliśmy naprawdę bardzo dużo staffu. To już mogę na sam start wejść do sklepu i wejść e, do ten. Mm, do treasure roomu. Aj, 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 aj. Wiśnia! Don't do it. Tears down. No, zmniejszyło mi to trochę. Okej, ale przynajmniej Soul Hearta dostaliśmy. Więc coś mi się wynagrodziło. Confused Tears. No raczej z tego nie jestem zadowolony. Zwłaszcza, że ten Confuse jakoś jak nie działa na raniego Junie. Okej. Raz. Dwa. Full health. A. Odgaz. Hmm. Pay to play Monol Socks. Nie wiem, co to do końca robi, ale niech już będzie. Cholera. Że one całe życie odbierają. Oni są bardzo źli. Okej. Okej. Aj, nie zdążyłem odskoczyć, no naprawdę.
Przynajmniej jakieś moje obrażenia teraz urosły i będę sobie już radził z, tutaj z przeciwnikami w, w miarę szybko, ale... Ajajajajaj. Ode mnie. Klucz. No jakbym bardzo potrzebował, to mogę zużyć bombę i ten. Ale moje tearsy naprawdę bardzo urosły. Dobra, no mamy naładowane już na... na bossa, co mnie bardzo cieszy. Ale potrzebuję sobie jakoś jeszcze ten, dopakować obrażenia. No będę pierdził, jak będę w... w... zbierał monety, no. Najpiękniejszy trinket. Nie mógłbym sobie nic innego lepszego wyobrazić, naprawdę. Okej. Dobra, B, B, B. No ty będziesz bił znacznie więcej. O, tak. Hmm. A w dalszym ciągu to nie są jakieś itemy, które by mnie bardzo mocno ustawiały, więc rezygnuję i lecimy sobie dalej. Catacomb Stew. Catacomb Stew. Boże. Okej. Dobra, już z tamtej strony padł. Jeszcze tylko ciebie. Dobra. Idź mi, pająku, stąd, wydupczaj mi stąd. Gin, przepadnij, spłoń, nie wiem. Niech se pies pożre, cokolwiek. Tęczowa, tęczowe gówno. Mm. Dobra, lecimy sobie dalej. Katakumb. Już w katakumbsach zaczynam mieć problemy, a jeszcze w Nekropolis nie jestem. No, już obrażenia mam podstakowane, znaczy po, powiększone. Kolejna bomba. Dobra. To ja chcę tutaj wejść. Oj, piętnaście monet, ale się spierdziałem, naprawdę. Dobra, fantastycznie, ale nic mi tutaj nie podleciało. Okej. Chodźże tutaj. No przestań! Ja się specjalnie ustawiłem, żebyś, żeby cię tutaj pobić, a ten po prostu lata sobie tam i z powrotem. Mogę tą bombę przesunąć tam ba- bardziej, żeby mi tam cztery grzyby rozwaliło, a nie ten. Ej. Aż tak szybko nie myślę czasem, tak? Dobra, weź tutaj zginże. Ty też sobie zgiń. Bomba. Hmm.
Dobra, mam nadzieję, że jakieś mi monety podlecą, co? To zawsze można ewentualnie maszynę rozwalić. Nieważne, nieważne. Nie było tematu. Naprawdę nie było tematu. Bym chciał jeszcze boss rusha zrobić, bo boss rusha nie zrobiłem, ale widzę, że to będzie naprawdę bardzo ciężkie, bo już mam dwanaście minut. A to są cavesy dopiero. Cholercia. Padząki ja bym użył, ale... No tutaj jest bardziej niebezpieczny niż ten. Niż bym przypuszczał. Dobra, mamy sklep. To nie jest ze względu na sklep. Chyba. O. O. Dobra, czyli będę sobie w stanie jakoś troszeczkę fajnie poradzić z bossem, tak? Okej. The Moon. Użyjmy The Moon.
The moon.
No to fajnie, no to mi się opłaciło, no to mi się opłaciło, tylko że teraz roomu jeszcze nie mam, a nie jestem zbyt taki... A nie jestem taki mocny, żeby sobie jakoś poradzić z nimi. Dobra, lecimy. Bo teraz room może być tylko tutaj. Nawet na skróty sobie polecimy, dawaj. Okej. Okay. Daddy's Love. Nie żałuję, że jakoś podeszłem tutaj, ale może mi zabraknąć czasu. Naprawdę może mi zabraknąć czasu, żebym się wyrobił. trzynaście minut. Dobra, zeskakujemy niżej i lecimy, i lecimy. Lecimy, nie śpimy. Nekropolis jeden, trzynasta minuta, X L. Okej. Nawet jestem skłonny sobie dostać trochę obrażeń, żeby jakoś tutaj sobie jakoś szybciej poradzić. Moneta. Muszę dostać podwójnie treasure room jeszcze. Ajajaj. Tutaj jest boss. To świetnie. Zobaczmy sobie z pierwszym bossem. Właśnie, więc z pierwszym bossem sobie już powalczymy. Mogę sobie naładować. Sami wiecie co. Dobra, tylko te gówna tutaj. No właśnie. Daddy's Love, no spoko, że Daddy's Love i w ogóle, ale... Że mi bije tam, gdzie nie trzeba, nie?
Dobra, trochę obrażenia zwiększone. A dziękuję, tato, teraz, teraz mi pomogłeś. Speed i short speed up, tak? Okej, no przynajmniej będziemy szybciej się przemieszczali. Będziemy się szybciej przemieszczali. To też jest ważne. Okej. Okej. Okay. Śpieszę Wiśnia, śpieszę Wiśnia. Czasu niby mam, bo już bossa mam. Raczej It Lives. It Lives już mam. Cholercia, Wiśnia. Wiem, że ci się spieszy, ale... No teraz... Zaczynam żałować, że tamtej bomby nie podniosłem, bo tak to mógłbym sobie wyjść z tego pokoju w miarę szybko. No ale to nie jest jakiś super, hiper ciężki pokój, no, żebym jakoś musiał uciekać z niego. Pięknie. Dobrze, że wlecieli na siebie. Okej. Jeszcze ciebie. Nie ma nic. Aj! Tato. Bijże go. Okej. Dobra. Mm, powiedzmy, że tutaj. Nie. Na dół. Dobra, Wiśnie, masz jeszcze cztery minuty. O, podwójny ten! Jak ja się cieszę. Teraz już wiem, co robi ten Money Tax. Już zajarzyłem, że wszystkie pomieszczenia, które normalnie by byłyby na klucz, teraz są na monety. Bardzo fajny motyw. Ram, Rambon Body. A tutaj będziemy mieli... Hmm, chyba mi nie powiedział, żeby to był jakiś item, który by mnie bardzo mocno zadowalał. Dobra, szukam jeszcze sklepu. Czy mi się... Raczej nie, w sklepie raczej nie, mo nie może być coś takiego, co by mnie bardzo mocno ustawiło, więc chyba lecimy nad It Lives. Mamy trochę czasu. Nożyczek bym nie używał, bo nie mamy nawet jak naładować. Isaac! Isaac! Dobra, są obrażenia. Trochę gorzej. A nie chcę tracić potencjalnego Devil Roomu. W żadnym bądź razie nie, nie, nie mam go zamiaru tracić. Isaac! Dobra. Isaac.
No weź się uspokój, przestań krzyczeć, mamo. To wystaw się. I wal! Boże, połówka serca. A tak, tutaj mam iść. I mam... Wolałbym jakiś item. Naprawdę. Charm Tears. To... The Hundred. The Hundred będzie trzeba się pobawić. Naprawdę będzie trzeba kiedyś usiąść i się tym pobawić. Dobra, wlatuj tam w niego. A, tutaj The Horn, tak? To, że ma ten item na spacji, to mnie tak, tak ratuje. Gdzie ty jesteś? No, mogę przecież się odpalić, tylko Soul Hearta nie tracić. To swoją drogą. Okej. Mogę sobie tutaj stać tak w nieskończoność, aż póki ten. Dobra, to to już podwójna rzeź. No właśnie. Że jak te piżamki będą wlatywać w nich. Przecież na Boss Rushu to jest O P. Ten item. Naprawdę. Zresztą widzicie, co, co się tutaj dzieje, tak? Że jak mu życie temu aniołowi spływa. A ten to już jest w drugiej formie, już połowę życia mu zbili. No to teraz trzeci. Okej. No to może razem przynajmniej zrobimy. Bo Isaaca to no nie jest pewne, bo jednak zbyt mocny to ja to, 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 to tutaj nie jestem. Hmm. Co wybrałeś? Uff. Trafić baterię na Isaacu czy na jakimś tam bossie. To będzie mega dobre wtedy. Chodzę tutaj. W ogóle mi serce nie, serca mi nie lecą. Zauważyliście? Blow ty, dziadu. Będzie mi ciężko Angel Roomy. Będzie mi bardzo ciężko. Na łąbie.
Okej. <laughs> Wszystko wylecieli, do... zły dotyk boli, nie? To wleciał, o. Wszystkie cztery to widzicie, jaki to jest ten. Jakie to są obrażenia. Chodźcie tutaj. Tu, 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 tu w niego wszyscy, wszyscy wlatujcie. Samson Train. A, to jest ten item. To kurde, Eleven to miał. Znaczy, ja chyba graliśmy razem tam kiedyś. X L, czyli czym szybciej dojdziemy, tym lepiej. Dobra. Pięknie. Mogę strzelać nawet z dupy. Zaraz ja se umrę do cholery. Express Passage. O cholera. Dobra, ten Polaroid zadziała na moment. Czyżby szczęście Wiśni tak nie zadziałało? Ała! Wiesz, jak mnie to bolało przez moment. Jakbym zginął. Naprawdę by mnie to zabolało. Mam tylko połówkę życia. To jest hardcore. O cholera. O cholera! No to sobie zginąłem. To jest nieprawdopodobne, ale... Przegrałem. Przegrałem, nie miałem dobrego zestawu itemów, ale zrobiliśmy boss rusha, czyli został nam już faktycznie tylko Isaac i Blue Baby do pokonania. To byłoby na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, ludziska. Na razie.